Witam was ponownie z strony Halavander i gramy dalej w Fallout New Vegas, Krwawa Forsa. Mam nadzieję, że nie obrazicie się, że będę mówił na niego God, a nie God, jak się powinno nazywać. Chociaż God to jest, tak się mówi po brytyjsku. Chodzi o to, żeby nie było tak, że jak mówię God, to żeby nie było, że brzmi jak gad nasz polski. Czy nasz polski, jak polski, dobra.
Air tastes like copper.
Czeka nas walka. Postanowiliśmy utrzymać go przy zdrowych zmysłach, a nie wypuszczać tej bestii bezmyślnie spełniającej naszych próśb. Kurwa. Swoją drogą, ich trzeba uzdrawiać, oni nie regenerują się normalnie. I trzeba też uważać, żeby nie zginęli. Wow, jakie mało odbieram tym pistoletem. To jest komedia. Dobra. Wstawaj. Okej, trzeba mu głowę rozwalić, pamiętajcie. Giń! Nie muszę? Dobra. Okej, ale on żyje nadal.
Here.
Okej, czemu tamtemu nie mogłem? Ja nie chyba tamten nie żyje, wystarczy kończynę. Ale nie jestem pewien. Nie, tego nie chcemy. Jak tam żyjesz sobie?
Almost got away.
Dobra.
Then the idiot's hunger screws it up.
A, bo on zjadł własną obrożę. Zapomniałem. Okej. O niebo lepiej mi teraz nagrywa gra. Nie wiem dlaczego. Zmniejszyłem trochę cienie. Może o to odchodziło? O jest.
I'll end you.
Dobra, wycofać się.
Die.
Okej, traci przytomność właśnie, jak widzicie. Nie ty, ty! Uuu, myślałem, że wstanie. Nie, chyba to się nic nie zwraca, ale możemy teraz pójść do automatu. Wystarczy kliknąć, myślałem, że trzeba przytrzymać R. Swoją drogą też zapomniałem w poprzednim odcinku podziękować osobie, która powiedziała, że mogę przełączać się faktycznie pomiędzy trybami broń, zbroja i tak dalej w fazie handlu po prostu.
It's your own fault you're here. Couldn't leave well enough.
I to jest zajebiście przydatne i dziękuję tej osobie. Zaraz, zaraz. Wziąłem to czy nie wziąłem? A ja myślałem, że to jest ten. Apteczka. Czy wziąłem ten kamień, czy go nie wziąłem? Płaci to płaci. Nie płaci. Fruwaje.
Bomby cukrowe. A mogę coś sprzedać? Mogę coś... O, zwróć właśnie, ale... Tylko papierosy mogę zwracać? Nie mogę zwracać whisky? Dałbym sobie rękę uciąć, że mogę. Dobra, macie tutaj może... Nie ma stimpaków, cholera. Dobra, cholera, z tym. Nie mogę kupić? Amunicja. A, mogę, muszę tak. Okej. Wyczerpałem całe... Pieniądze? Naprawdę? Amunicja już. Już nie mogę kupić? Nie wierzę.
Those machines feed on Sierra Madre chips. There's codes that unlock other things, too.
Wiem. Wiem. Mój ty, przerośnięty przyjacielu. Przedziwna sytuacja. No trudno.
That Pip-Boy. Maybe I'll tear it off your arm, wear it on my neck.
Ten tekst. Ten tekst występuje tak często, tak często się powtarzają te teksty, że tak już się wkurwiłem raz i go zabiłem. Nawet sam siebie zabijając właśnie. Ale już tak nie mogłem wytrzymać. Tak się wkurwiłem. Zły dzień miałem. Tak czy inaczej. Okej, mamy sztony. Coś, o tutaj coś jest. Karabin automatyczny, świetnie. Będziemy mogli naprawić swój karabin, który już posiadamy. I weźmiemy go na plecy, na ręce bardziej. Chociaż na plecy, nosimy go na plecach, tak. W ręce, na ręce! Cześć. Masz coś na sprzedaż? Uła! I mogę tu przeskakiwać, dziękuję osobo tajemnicza, która mi to powiedziała. Kastety, nawłócznia. O, kastetami więcej odbieram, więc nawłócznię sprzedam. Ankapsnia, mogę kogo wymienić się na coś. Przedwojenne pieniądze. Ale dwa steampaki wezmę. Serowy. Uff, ale ładunek. No i teraz jestem mu winien kasy. Gdzie pieniądze? Nie chcę pieniędzy. Chcę je oddać. Nie chcę pieniędzy. Oddaj pieniądze. Gdzie to pieniądze? A, bo jestem w uzbrojeniu. Jezus Maria, się przestraszyłem, przepraszam. Krwawa forsa. Naprawa plus 5. Nie no, ale to sprzedamy. Moment, moment, moment. O, mam tu więcej rzeczy, ja głupi jestem. Pieniądze, no właśnie, oddaj to!
Zamiast sprzedawać mu ten cholerny ładunek, sprzedajmy mu jakąś brudną wodę. Dokładnie. Stwierdźmy. Co ja kupiłem w sumie? <laughs> Zaraz, nie pamiętam, co kupiłem. A, Stimpaki 2, okej. Ale więcej nic nie jest potrzebne. Kod automatu, zwrot ubrania. A, to mi dużo nie sztony, pieniądze. No, wezmę te pieniądze. Muszę się nauczyć brać te przedwojenne pieniądze, ponieważ one dają pieniądze. Że one są nic nie ważą, tak? Przedwojenne ubranie. Chyba będziemy mogli to oddać, mam nadzieję. Przedwojenne pieniądze. A tego nie wezmę.
Pip-Boy. Maybe I'll tear it off your arm, wear it on my neck.
Idźmy na górę. Uważajmy też na... Zgasz to światło. Papier też możemy oddawać, więc też je weźmiemy. Właśnie mówię, to jest najtrudniejszy dodatek, właśnie przez to, że nie mamy żadnego sprzętu swojego. Terpentyna, złom, nie, to nam nie jest absolutnie potrzebne. Czy tu byliśmy? Tu nie byłem, ale tu mogą być pułapki.
That Pip-Boy.
Jezus, może jestem taki zły, jak to zawsze, za każdym razem, jak to mówię, jestem tak samo zły.
Maybe I'll tear it off
Wyczerpany, weźmiemy to. Słoik, nie chcę tego. Nope.
your arm,
To mogę coś gotować? Nie. Ktoś schował broń.
wear it on my neck.
Okej, papierosy. Ta nie żart, nie chciałem tego nie żarcia. Nie mogę w tym miejscu odpoczywać. Czy ja potrzebuję jakiegoś jedzenia, cokolwiek? Nie, pięknie, pięknie, pięknie. Jestem piękny.
Almost got away. Then the idiot's
Jezu, zamknij się!
hunger screws
Teraz czy będę mógł to oddać, naprawdę.
it up.
Okej. Tylko dla 5 sztonów prawie straciłem ten. Jest moje, moje, moje! To jest twoje. Będziemy musieli przejść przez gaz, niestety.
That Pip-Boy.
Kurwa!
Off your arm.
Zatłuka się tym pip-boyem! Okej, czysto nic nie ma? Czysto. Coś się podejrzanie tutaj... Tak ustawienie? Okej. Nie! Kurwa mać! Oh my god!
That Pip-Boy. Maybe I'll tear it off your arm.
Zaraz, głupio zrobiłem, bo nie wziąłem sobie na tego... Na jedynce kastety.
Okej. Nie wziąłem sobie też... Muszę wziąć sobie też karabin tamten na piątkę. Ale straciłem już masę amunicji wyczerpałem. Okej, musimy iść... Zaraz, nie w tym kierunku idę! Mapkę proszę, tutaj. No w sumie w tym, a nie w tym. Wyczerpane ogniwo fuzyjne. To jest wszystko. O, mam automat, świetnie, może oddam te pieniądze. Pieniądze. Ubranie. Zwróć. Codzienne ubranie. Tak. Razy jeden. O mój Boże, musisz tak robić cały czas? Już mam dwa. Zawsze coś, powiem wam. Papierosy. Papierosy. Mogę coś kupić w takim razie teraz? Pociski, nerwosol. To torba lekarska mi jest niepotrzebna. Okej. Wiecie co? Sematy? Sematy. Ale jest wszystko chyba, tak? O to chodzi. Amunicja. Wezmę sobie, kupię to. No trudno, no. Chcę mieć amunicję. Do tej broni. Sklep, hełm. O, fajny hełm. Okej, czy coś tu jeszcze jest? Nie. Up, up, up we go. Trzeba uważać na pułapki. Kogo teraz chcemy ratować swoją drogą? Dean Domino.
That Pip-Boy.
A, że kurwa za długo!
Maybe I'll tear it off your arm, wear it on my neck.
O, monety. Okej. Ja go nie ja go tak nie lubię. Znaczy, chodzi mi o te teksty są straszne. Teksty są straszne. Niech przestaniu tak mówi. <laughs> Ja po prostu mnie wkurwia mocno. Czy on wie, że on zginie jak tego? Szkocka. Wynocha stąd. Na tę wódę całą wywalę, cały alkohol, który mam ze sobą. Po co mi to? Absynt. Płyta też mi nie jest potrzebna. Szkocka, tanie żarcie, torba. Whisky 7 razy. Wódka. Tylko dwie wódki? Jak się alkohol tam? Jezus Maria, zabiłeś wódkę, co ty robisz? Zaraz, jak ja tam mam przejść? Jakie to jest przejście? To jest tu jakieś przejście? Czy mam przejść do jakiejś innej dzielnicy? Tak, muszę przejść do innej dzielnicy. Na naszą dzielnię! Zacznie się tego, trudniejsza część, ponieważ gaz, który się ulatnia.
Picking up signals near your location. Detonators. Watch for traps.
Pistolecik. Trzeba uważać na... O, nie żyje? Na pewno? Obyż nie żył. O, jak ładnie postawił ktoś tutaj. Cholera, czas sobie nie pilnuje. Dobra, trudno. Mogę to otworzyć przecież.
Wiecie, nie będę ryzykował starty, bo tutaj mam bardzo mało tych. Okej. Okej, idę w dobrą stronę, w dobrym kierunku. Gaz, właśnie, kurwa. Oddycharka się przyda. Ale oddychanie pod wodą tylko daje, więc to chuj mi da. O kurwa.
Die.
O, okej. Oczywiście, ten błąd typowy. Woohoo!
Good.
Yeah. Dobra, szybko na górę.
Trying to lose me in the cloud? Not a chance. Can't believe the idiot swallowed his collar.
O, tak, to jest skrytka tego kolesia. Dina, tego, którego właśnie teraz idziemy uratować. Uratować. No, zjemy sobie tanie żarcie przy okazji, ponieważ to my jesteśmy tanie dranie, tanie dranie, niesłychanie. Piór błyskawiczna wódka, nie? Pire, piór! Okej, szybko, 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 szybko.
It's your own fault you're here. Couldn't leave well enough alone.
To też jest motyw, który często wypowiada ten koleś. Nie możemy tu odpoczywać niestety. Co tu mamy? Magazyn jakiś. Tyle? Dobra. A, tu zaraz. Muszę uważać na pułapki. Komoda. Bo ten koleś, którego teraz idziemy uratować. Czy uratować, jak uratować? On jest... Zakłada dużo pułapek. Uaa! Muszę poczekać moment.
Pip-Boy. Maybe I'll tear it off your arm.
Kurwo.
My neck. Won't get rid of me that easily.
Uff. On jest tutaj zaraz już. A, tam zaraz, jak zaraz. Okej, ta dzielnica już nie jest zatruta. O! Dawno... Oj, nie zapisywałem.
You'd think it was spring, the way tourists keep rolling in.
It's your own fault you're here. Couldn't leave well enough alone.
Ja go tak mam dość! To jest straszne, to jest jeden z minusów strasznych tych dodatku, tych postaci tutaj. Jeszcze tu nie był? Nie, nie byłem tu, przecież to jest nowa lokacja. Okej, uwaga. Pułapki mogą być wszędzie. Zwrot ubrania to już miałem. Pieniądze, Sierra. Sierra madre! Fortune mare! Zaraz, zaraz, dostałem? Od czego ja dostałem? Przewina. Tanie żarcie.
Puste. Coś mi tutaj nie gra. Nic tu nie było? Naprawdę? Tylko tyle? Okej. Mam iść tam, więc pójdziemy tu na górę. Strasznie jestem teraz, jak widzicie, ostrożny.
That tourist crosses me, they'll regret it. Even if they don't, they still might.
That Pip-Boy. Maybe I'll tear it off your arm, wear it on my...
Ja go kurwa zabiję. Nie, ja go mam dość już. A, naboje. Ale nie, ja tej tutaj nie będę miał strzelby ani jednej, tego nie łapię. No, myślałem, że jakaś linka. A, tu już doszliśmy do niego! Okej, to coś dziwnego, tak gdzieś nie poszedłem w takim razie.
That one's got a head on their shoulders. For now.
Hair tastes like copper or old world gold.
Mogę tu się przespać? Mogę. Puste walizy. Spójrzmy na nasze krzesło.
Right behind you.
Nic tutaj nie ma.
Have a seat, and then we'll talk.
Dobra.
The Sierra Madre. Beauty, isn't she? She the one who invited you here? Or maybe you didn't catch her voice on the radio. Woke up confused like some of the others. Least you're still breathing. By the way, don't get up or make any sudden motions, no matter how uncomfortable that chair gets. The cushion's just for show.
Mam nadzieję, że to ładunek kumulacyjny, bo w przeciwnym razie zabijesz nie tylko siebie.
Sounds like you've done some blue-collar construction work in your life. Your ma must be proud. Still, get up without my permission. I'll blast your ass so far through your head it'll turn the moon cherry pie red. So, let's keep this sweet and polite and finish our conversation with no misunderstandings.
Zachowam pytanie na koniec. Kontynuuj.
And that's what I've missed, a rapt audience. Just because I work in entertainment doesn't mean I'm a moron. I heard my necktie beeping. I know what that means. I'm part of this somehow. I want out of this contract. And if you put me in it, I'm not going to be too happy. So whatever's going on here, if you're part of all this, you're taking orders from me.
Zakładasz, że negocjacje możesz prowadzić z pozycji siły.
What are you talking about?
Te obroże, te krawaty są ze sobą sprzężone. Ja umieram, ty umierasz.
That's an interesting clause. That's a real bad contract you have. We have.
Albo zgodzisz się pójść ze mną, albo wstanę z krzesła i nic z nas nie zostanie, niezależnie od typu ładunku.
<laughs> All right, all right. Looks like marriage finally caught me. I'm listening, partner. What's next if we're death till we part?
Spotkamy się przy fontannie, tam dowiemy się, co robić dalej.
Not leaving me much choice. The fountain, huh? Hope the hologram's still working and the battery's running strong. I'll follow you. I'm not going alone, trust me. Not like I'm a coward or anything. I'm not running around town without an escort. I'm serious. One of the locals catches us, we aren't coming back. And I'd like to keep an eye on you.
Chyba dasz radę tam dotrzeć beze mnie. Ruszaj.
Wait, wait, wait just a minute. I'm not walking out there on my own. I know what's out there. It's why I've planted a minefield, shotguns and explosives all the way on the road to my little boudoir here.
Budło.
So we go together or we're not going at all. I'll split my hand in blackjack when the time's right. I'm not splitting up in this town, trust me.
I tak pójdzie sam. Dobra, wstawaj i trzymaj się mnie.
All right, all right, but you already got company, so tell you what. I'll meet you at the fountain. Don't have to take the long way back.
Idiotyzm, prawda?
There's a shortcut across the way, you see. It's through the cloud, but if I'm with you, I can help you through it. If you didn't already force the lock to the gate.
Air tastes like copper or old road.
Hop. O, nie idziemy tędy, nie chce mi się tam iść. Zaraz to przyjdę? Chyba tak. Tak, otworzyłem tę bramę, tu jest wyjście. Okej. Okej, ja jednak na razie zakończę nagrywanie. Poznaliśmy tego... O, Dean. <laughs> Oj, dobra, jeszcze pomóżę mu.
That pigment.
No nie wierzę, uciekł.
I'll tear it off your arm. Wear it on my
No i jeszcze karalucha zabiliśmy przy okazji. Zaraz, moment, zaraz zakończę nagrywanie, tylko jeszcze użyję automatu, dobra? No, tam jest koleś, nie, uciekamy. Okej. Dobra, to teraz, naprawdę. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.